Przyciągnij kolano do brzucha, druga noga wyprostowana. Zrób 6 spokojnych wdechów i wydechów, po czym zmień stronę. Dociskaj kolano w zakresie bezbólowym. Przyciągnij pięty bliżej pośladków, podwiń miednicę. Wdech góra, wydech, przyciągnij obydwa kolana do brzucha. Powtórz 6 razy, pamiętając za każdym razem o podwijaniu miednicy, czyli rozpłaszczaniu odcinka lędźwiowego na podłożu. Wdech i wydech. Rozstaw szerzej stopy. Na wydechu kieruj kolana w jedną stronę, na wdechu powrót. Dołącz do tego ruchy szyi w przeciwnych kierunkach. Powtórz 6 razy na stronę. Na zakończenie dociśnij delikatnie stopą kolano i zostań na parę oddechów. Poczuj przyjemne rozciąganie i nie zapominaj o oddechu. Przenieś prawą kostkę na lewe udo tuż nad kolanem. Delikatnie dociągaj lewe udo w kierunku klatki piersiowej, jednocześnie wypychaj prawe kolano na zewnątrz. Powtórz 6 razy, po czym zmień stronę. Pamiętaj o oddechu. Unieś ręce i nogi do góry, po czym strzepnij całe napięcie, tak długo jak potrzebujesz.